Witam Państwa serdecznie w kolejnym odcinku Drogowskazy Zdrowia. Dzisiaj z Panią Stefanią będziemy rozmawiać na temat alergii. Myślę, że to jest temat tak na czasie teraz, że no lepiej nie mogłyśmy trafić. Teraz coraz częściej spotykamy ludzi, dzieci, młodzież, dorosłych, którzy cierpią na alergię i są to przeróżnego rodzaju alergie. Więc myślę, że no, co nam Pani może powiedzieć na ten temat?
Proszę Państwa, rzeczywiście ze świecami teraz szukać dziec- dziecka, które by nie miało alergii. Ale proszę Państwa, alergia, a jakie ciężkie choroby, nowotwory, ale u dzieci się już miażdżycę stwierdza, a więc to są tak zwane choroby cywilizacyjne. I jeśli my od tej cywilizacji nie odejdziemy, tak jak ja kiedyś w którejś książce napisałam, jeśli chemia wejdzie na stałe do naszych domów, to my z tych domów będziemy musieli odejść. To jest bardzo smutne, ale to jest prawdziwe. I stąd też alergia to nie bierze się znikąd, że tak sobie alergia wymyśliła, że wejdzie do naszego organizmu. Tylko my na tą alergię pracujemy. Mama w ciąży, chciałam właśnie powiedzieć, mama w ciąży już pracuje na alergię swego dziecka.
Ale jak takie małe dziecko właśnie może pracować na swoją alergię?
Kiedyś pamiętam, siedziałam na ławeczce i przyszła do mnie, podeszła do mnie kobieta w ciąży i mówi, ja mam straszną alergię i dziecko pierwsze urodziła z alergią. A ja niewiele myśląc, mówi, proszę panią, pani ma tak zimny organizm, że nerki jak tunel lodu, ręce zimne, nogi zimne. A skąd pani wie? Jak pani patrzy na mnie, to pani wie, bo gdyby pani miała ciepły organizm, to by pani tej alergii nie miała. Proszę organizm rozgrzać, proszę zastosować odpowiednie jedzenie i odpowiednie herbatki i pani zobaczy, że drugie dziecko będzie bez alergii. I tak też było. Napisała do mnie kartkę z podziękowaniem. Urodziłam zdrowe dziecko. Natomiast jeszcze jedną opowieść chciałam dzisiaj przytoczyć. Ja w Polsce miałam bardzo dużo wykładów. Praktycznie zjeździłam Polskę wzdłuż i wszerz, w różnych miejscach byłam. I pamiętam, kiedyś byłam w Sochaczewie na wykładzie i jak to zwykle jeszcze przed wykładem kobiety otoczyły mnie takim kłębuszkiem, takim wianuszkiem i każda stara się coś tam mi powiedzieć ciekawego. Jedna sobie wyleczyła bark moją metodą żywokostem, inna tam jeszcze nogi jakieś tam miała problemy też. Podeszła do mnie starsza kobieta i dziękowała za rosół z kaszą jaglaną, bowiem jej wnusia urodziła się ze straszną alergią. Była tak okrutna ta alergia, że zaatakowane było całe to delikatne ciałko. I kolejne mleko coraz bardziej sztuczne nie dawało żadnych rezultatów. I jakieś papki, które lekarz przepisywała, też nie dawały żadnych rezultatów. I wtedy zrozpaczona babcia wysłała znerwicowaną córkę do na wczasy. Pojechała na miesiąc. Babcia szybko przeszła do działania, wzięła moją książkę Prosta droga do zdrowia, nagotowała rosołu energetycznego, taki, który ja podaję, do tego dodała kaszę jaglaną, przy czym kaszę jaglaną zmełła, bo to było bardzo maleńkie dziecko, półroczne, więc to była taka mielona i na tym rosole tę kaszkę robiła. I tak przez cały miesiąc podawała wnusi tylko ten rosół i kaszę jaglaną i delikatną herbatkę z majeranku, z majeranku, tylko z majeranku. Gdy córka wróciła po miesiącu, wnusia żadnej alergii nie miała. Czyli, proszę Państwa, wniosek z tego jest jeden. Jeśli się rozgrzeje organizm, to organizm alergii nie ma. I ja to w książkach opisuję. To opisuję w książce Budować zdrowie, w książce Wybrałam zdrowie dla dziecka i w ostatniej Drogowskazy zdrowia. Tak jest. Na podstawie moich doświadczeń, mam bardzo liczne doświadczenia w tej dziedzinie. Wiem, że jeśli tylko organizm odpowiednio rozgrzejemy, to na pewno będzie inaczej. Ale jak my możemy rozgrzać organizm, Pani Alu, jak my jemy takie jedzenie, jakie jemy?
Właśnie, co powinniśmy jeść? A jeżeli ktoś ma alergię na przykład, nie wiem, na pomidory?
Ja nie mam takiej alergii. To już teraz to już dochodzi do takich paradoksów, że się ma alergię na wszystko. Przychodzą do mnie takie mamy z dziećmi, że dziecko ma alergię na wszystko, więc ja, ja nie dzielę na to czy na to, tylko mówię, jeśli masz organizm rozgrzany, jeśli nerki prawidłowo pracują, wątroba prawidłowo pracuje, jeśli jesz odpowiednie pożywienie, to alergii nie będziesz miał.
Właśnie.
Alergii nic nikt nie wspominał. Jeszcze raz powrócę do tych młodzieńców, którzy szli pod Wiedeń. Jak oni by mieli alergię, to oni by tam pod Wiedeń nie doszli, taki chłopcy by nie doszli. Więc dlatego, proszę Państwa, alergii nie było i nie musi być, tylko musimy się odpowiednio odżywać. I zasada na tym terenie zawsze była taka sama od wieków. Było tak, od jesieni do wiosny mieliśmy więcej jedzenia ciepłego, gotowanego, a surówki, jakie staliśmy, znaliśmy w tym czasie, to była kapusta kiszona i górki kiszone. Natomiast marchewka była gotowana, buraczki gotowane, soczewica, od której odeszliśmy, nie wiem dlaczego, bo ona jest niezwykle zdrowa, gotowana. Bez zupy nie było obiadu. Natomiast, proszę Państwa, w tej chwili zimne, surowe, zimne, surowe. Ludzie muszą mieć surówkę. No tylko latem było więcej surowizny.
Czyli mamy nie jeść surówek teraz jesienią i zimą, tylko kapustę na przykład gotowaną?
A, a kto ka-, a, a jeśli kapusta jest gotowana, to i owszem, bardzo dobra, ale jeśli ona jest surowa, to ona będzie tak szkodziła na żołądek, że żołądek się będzie tak osłabiał, że później nic dziwnego, że sobie poszczególne organy nie poradzą i będzie alergia. To ma być ciepłe, ma być gotowane, a surówki, tak jak powiedziałam, wróćmy do tego, co było. Kapusta kiszona, ogórki kiszone, kiszone i nam wartości potrzebne.
Ale ogórki kiszone nie są ciepłe.
I nie są ciepłe, ale tam jest kwas mlekowy i w jednym, i w drugim. To wątroba dobrze przyjmuje i tutaj nie będzie problemu. Natomiast większość tego jedzenia musi być ciepła. Nawet ludzie jabłka piekli wieczorami po to, żeby one były ciepłe, one są wtedy lekkostrawne i wtedy dużo się lepiej ludzie czują i nawet ci, co mają wrażliwe żołądki, zjedzą jabłko pieczone i nic się nie stanie. I stąd też Od jesieni do zimy mieliśmy worek suszonych gruszek, worek suszonych jabłek. A kto powiedział, żeby jeść chipsy? A kto komu nakaże jeść chipsy? A nie lepiej takie chipsy zrobić w domu, ususzyć jabłuszka? Jak ja na pi- pierwszym odcinku mówiłam, że na ocet jabłkowy potrzebne są te skorupki, te łupinki, te obierki. Natomiast resztę możecie Państwo drobno pokroić, ususzyć i mamy wspaniałe chipsy w postaci suszonych jabłek, które mają tak wiele wartości odżywczych. Niektórzy nawet mówią, że te suszone mają więcej wartości odżywczych niż surowe jabłka, a jeśli ktoś surowego nie przyjmie, to tylko będzie jeden problem w organizmie. Dlatego, proszę Państwa, jeszcze raz powiadam, wrócić do normalnego polskiego odżywiania, jakie to na tym terenie było.
Czyli jakie sobie owoce możemy suszyć na takie przekąski?
To znaczy owoce możemy sobie suszyć te, które mamy. Czyli mamy jeszcze gruszki, mamy jeszcze śliwek już nie mamy, ale można kupić. Mamy jabłka i jabłka jak najbardziej możemy mieć suszone.
Mhm.
Natomiast polecam również rodzynki, które są bardzo zdrowe, kupić w dobrym sklepie ze zdrową żywnością, żeby nie były sztucznie konserwowane. Polecam daktyle, bo to jest odżywka dla naszego organizmu. Daktyle to jest tak ciepłe, tak słoneczne, tak energetyczne i ma dużo wapnia, dużo różnych wartości. Dwa, trzy można zjeść zamiast cukierka. No ale my wolimy dzieciom dawać batoniki, bo nam się reklamuje, bo my żyjemy według świata reklamowego.
Czyli podsumowując, dajemy dziecku, jeżeli ma jakąś alergię, rosół z kaszą jaglaną i takie surowe, suche przekąski jak owoce, które ususzyliśmy sobie, tak?
Państwa. Tak, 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 oczywiście, ale jedzenia jest...
I wtedy jesteśmy pewni, że dziecko nie, nie będzie miało żadnej alergii.
No, a, absolutnie, nie ma takiej możliwości. Natomiast jeśli dziecko je na okrągło kefiry, jogurty, y, jakieś tam aktimelki, nie wiem.
Ale to właśnie tylko, tylko jesienią i zimą podawać takie ciepłe, gorące dania, a latem na przykład co?
Mhm. Tak, ciepłe, tak, bo latem, latem możemy trochę wychładzających dawać, tak jak drzewiej bywało. Były chłodniki różnego typu, prawda? Były surówki, marchewka była, no co tam jeszcze?
Czyli takie typowo polskie potrawy po prostu.
Tak, tak. Tak, tak, tak jak było. I to wszystko pisałam w książce Odchudzanie bez odchudzania. Państwo nie patrzcie na mnie wielkimi oczami, że ja tu kogoś chcę odchudzać. Jeśli ktoś chce, to się na pewno odchudzi. Natomiast to jedzenie jest takie polskie typowo, podzielone na co dzień i od święta, że po prostu ma służyć zdrowiu. Jeśli tak się będziemy odżywiali, to nie będzie ludzi ani szczególnie wychudzonych, ani szczególnie za grubych, tylko będą ludzie tacy, jacy powinni być. I to jest jedzenie dobre. Natomiast Pani Alu, przed Panią stoi kasza jaglana.
Tak.
Proszę pokazać, bo ludzie nawet nie wiedzą, nowoczesny człowiek nawet kaszy jaglanej na oczy nie widział. A to jest samo zdrowie. Czy Państwo wiecie, że kiedyś Polacy tę kaszę nazywali, że to jest złoto polskiej ziemi, to jest drugo, drogocenny kruszec, bowiem kasza jaglana ma ciepło w sobie, ma energię w sobie, to jest naturalny antybiotyk, o czym my zapomnieliśmy. I już niektórzy lekarze według mojej metody podają dzieciom, które się przeziębiły, rosół z kaszą jaglaną, bo kasza jaglana jest tym naturalnym antybiotykiem i praktycznie no, to jest tak, jak ja przed chwilą gotowałyśmy, czyli po prostu y, kaszę najpierw trzeba umyć, bo ona może być brudna, więc umyjemy, ja nieraz trzy razy nawet tak wodą przelewam, D, szklankę wody, trzy, nie, szklankę kaszy, trzy szklanki wody, zagotować i później podgotować na małym ogniu z pięć minut.
Czy jak taką kaszę gotować? Mhm. Szklankę kaszy.
Wyłączyć, przykryć talerzykiem, niech to się tak zaparuje, zaparzy, już mamy kaszę. I do tej kaszy dodajemy rosół. Ten rosół mój to jest tak jak kawa energetyczna, tak energetyczny rosół. I Państwo mi powiecie, co ona wymyśla jakieś energetyczne rosoły.
To co w tym rosole jest? Na czym on jest ugotowany?
A ja może by powiem inaczej. A proszę przypomnieć sobie, jak kiedyś kobiety po porodzie nie mogły wstać z łóżka, albo jak mężczyzna wrócił z wojny i nie miał siły do życia, to co mu się podawało? Sok surowej marchewki? Surówkę z marchewki? Nie, wtedy się podawało rosół. Nasze rosoły były przeważnie na kogucie. Wtedy ludzie mnie pytają, no jak to, a dlaczego na kogucie, a nie na kurze? Bo proszę Państwa, kogut, jak się kiedyś na wsi mówiło, jurny jak kogut, bo ma siłę, bo ma energię, bo kura jajka wyniesie, to ona już tej siły nie ma. Natomiast ten kogut ma ogromną siłę. Moja mama to zawsze mówi, jak koguty biegną po podwórku, to dom się trzęsie, bo to jest taka energia w tych właśnie, w, w tym ptactwie.
No ale do rosołu przeważnie dajemy jeszcze jakieś inne mięsa, jakieś wołowe.
Więc i ja, to znaczy tak, wołowina by była dobra, ale to jest jednak, hodowane są te krowy na tym, czym są hodowane.
Czy tu już nic nie dajemy?
Więc jeśli ja mówię o kogucie, to takim własnego chowu. Może być cielęcina, bo cielęcina na przykład we Francji od najdawniejszych wieków bardziej cenili rosół z cielęciny niż z koguta. Na tych naszych terenach i jeszcze bardziej na wschód to był rosół z koguta. I, i proszę Państwa, no nie ma teraz tego koguta, no nie zawsze Państwo możecie mieć, więc niech będzie cielęcina, niech będzie królik, który też jest dostępny, ogólnie można kupić, więc takie oczywiście mięso jak najzdrowsze.
No właśnie, w dużych miastach jest ciężko o koguta.
Ja już nie mówię o bażancie, gołębiu czy cokolwiek innym, bo jeśli ktoś ma taki dostęp, teraz bażanty też są hodowane, więc na pewno to jest wszystko zdrowe i to możecie Państwo zrobić. I dlaczego on jest energetyczny? Bo on się dosyć długo gotuje, około trzech godzin. Zresztą takiego koguta wiejskiego za godzinę nikt nie ugotuje. Tam jest tyle siły, tam jest tyle tych mięśni, że on jest twardy i twardy i twardy, więc trzeba te trzy godziny na pewno gotować. Do tego dodaję marchewkę, warzywka, tak jak zwykle się dodaje, i do tego dodaję zioła. I tam Państwo, tak, to jest właśnie, niektórzy mówią, że to nie jest energetyczny, tylko to jest ziołowy rosół Stefanii Korżawskiej.
Jeszcze zioła?
Proszę Państwa, no może to i mój, bo go rozpowszechniłam, ale tak naprawdę to jest dziedzictwo nasze narodowe. To nie ja to wymyśliłam, tylko kiedyś tak dodawano. I dodawano kurdybanek piękny.
Czyli w pani domu kiedyś taki rosół się podawało?
Tak, takie rosoły, takie rosoły, takie normalne rosoły. A teraz się mówi tak, ale rosół jest szkodliwy. A ja mówię, no jeśli z takiego kurczaka y, się zrobi, że ten kurczak jest hodowany przez miesiąc, no to nic dziwnego, że rosół jest szkodliwy. Mój rosół nie jest dla nikogo szkodliwy. Rosół ma być w momencie, kiedy są alergie, z kaszą jaglaną.
Ale tylko z kaszą jaglaną. A nie możemy na przykład sobie dać z makaronem, bo nie wszyscy, no, no, nie wierzę, że też wszystkim zasmakuje z kaszą.
No proszę Państwa, niestety, niestety makaron nie ma takich właściwości.
Jak kasza.
Mąka przednia, z której my robimy makaron, jest zakwaszająca organizm, a przy alergii też jest niezwykłe zakwaszenie organizmu. A kasza jaglana to jest jedyna kasza, którą nawet jeśli Państwo nie pogryziecie, to ona po prostu zawsze odkwasza organizm. Ona zawsze ma charakter zasadowy. To jest bardzo ważne, a często mamy aż taki cuchnący y, y, odór z, z ust, czyli po prostu jak ten żołądek musi być przekwaszony, jak ten cały organizm źle funkcjonuje i stąd ta kasza jaglana tu jest niezwykle cenna i taki rosół Państwu polecam. Oczywiście w tym odżywianiu moim nie tylko jest rosół, tam jest i energetyczny sos, tam jest wspaniałe takie jedzenie proste, naprawdę proste, takie jak kiedyś na wsi bywało, i czy na wsi, czy w ogóle wszędzie bywało.
I to będzie oczyszczało nasz organizm z toksyn i wtedy pozbędziemy się wszelakich alergii, które mamy, tak?
Tak, i to nie tylko oczyszczało, tak, ale przede wszystkim będzie rozgrzewało, bo proszę Państwa, jeśli Państwo nawet zrobicie oczyszczenie organizmu na zimnym, czyli jak teraz takie modne jest oczyszczenie, że człowiek dwa tygodnie wodę zimną pije, tak, to jeszcze gorzej dla organizmu.
Nic nie je, tylko pije, pije wodę jeszcze z sokiem albo z, ole, z olejem, albo z oliwą.
Tak, bo to tylko wychłodzi organizm, a później jeśli wątroba słabo pracuje, to ona i tak nic nie poradzi sobie, jeszcze będzie gorzej, będzie wychłodzona wątroba, wychłodzone nerki i Państwo sobie tylko krzywdę zrobicie. Także te wszystkie y, y, oczyszczania organizmu, na które Państwo nieraz wydajecie mnóstwo pieniędzy, jakieś na sokach, na surówkach, na jakiś tam nie wiadomo mleku sojowym czy też innym, to proszę Państwa, to nie polskie. No myśmy posty robili normalne, ciepłe i do tego trzeba wrócić. No od kiedy to Polacy na surówkach posty robili? No absolutnie, jeśli był post, to był ciepły post. Kobieta nagotowała odpowiedniego jedzenia, cała rodzina się najadła i pościli uczciwie, tak jak Bóg przykazał. I do tego trzeba wrócić, do ciepłego jedzenia, takiego jedzenia, które będzie organizm rozgrzewało. A jeśli organizm będzie rozgrzany, to tak jak powiedziałam, ani alergii nie będzie, ani nowotworów nie będzie, ani innych chorób nie będzie, bo to jest zdrowy organizm. To jest organizm, który podejmuje pracę. A jak Państwo chcecie być zdrowi, jeśli organizm jest wychłodzony, śluzotwórczy, mnóstwo śluzu po tym zimnym jedzeniu, to Państwo, jak w tym roku padał deszcz na okrągło, to Państwo widzieliście, co się działo. Żyto było czarne, ono gniło od spodu, trudno było później zebrać w niektórych miejscach. To Państwo myślicie, że w organizmie jest inaczej? Jeśli organizm od samego początku dostaje tylko zimne i surowe, to on się tak samo zachowuje, jak to zboże po deszczu. A proszę teraz spróbować. To jest dopiero ambrozja.
To jest dopiero cudo. Jak to coś może nie smakować? Proszę Państwa, mówi się nieraz, że kasza jaglana ma goryczkę. To chyba jacyś naukowcy tacy domorośli mówią i, i powiadają.
Hmm. Chyba ci, co nie jedli.
Tak, ja kiedyś słyszałam, że ktoś się wypowiadał, że jest goryczka w kaszy jaglanej i trzeba ją odgrzewać, trzeba tam sobie się prażyć. Proszę Państwa, kasza jaglana, jeśli jest świeża, to ona jest słodka, ona ma smak makaronu.
Bardzo dobre.
To jest jak makaron. I proszę się nie słuchać nikogo, kto powie, że kasza jaglana ma goryczkę, że jest gorzka, to znaczy się, że jest popsuta i trzeba ją wyrzucić. Normalna kasza, taka świeża, ona jest słodziutka, bo ona przypomina nam makaron i to jest wspaniała sprawa.
Bardzo dobry. Czyli taką kaszę też możemy w sumie kupić teraz już wszędzie. W takich sklepach ekologicznych.
Tak, kaszę mamy i w sklepach ze zdrową żywnością, nieraz na rynkach mamy polską dobrą kaszę jaglaną. Naprawdę dobrej jakości kaszę jaglaną, tylko trzeba ją myć, bo ona niekiedy jest taka dosyć, no jak to z pola zebrane, także trzeba umyć.
Mhm. Czyli po zjedzeniu rosołu, takiego wspaniałego na kogucie i z kaszą jaglaną, jaki następny krok?
No musimy mieć herbatki rozgrzewające.
Czyli jednak cały czas nie zapominamy o tych herbatkach.
Tak.
A takie pytanie mam, bo w ostatnim odcinku y, mówiłyśmy o herbatkach takich antydepresyjnych, takich pobudzających.
Mhm. Tak.
Czy w czasie, jak na przykład mamy tą alergię, możemy sobie zaparzyć taką herbatkę, na przykład pobudzającą, energetyczną?
Tak, tak, tak. To są bardzo dobre herbatki.
To, to nie będzie miało żadnego wpływu na nasz organizm.
Nie, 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 nie. Bardzo dobrze będzie się człowiek czuł. Po tych herbatkach, o których ja mówię w tej chwili, to nie ma alergii. I taką herbatkę, którą stworzyłam, to chyba jest jedna z moich najcenniejszych herbatek. Ja ją najbardziej cenię. To jest herbatka mistrzowska. Pani Alu, jakby Pani ją podała, żeby pokazać ludziom.
I już podaję.
Ona też już jest w sklepie ziołowym.
Mhm.
Herbatka mistrzowska.
O, ta to ma dopiero zapach.
To jest tak cudowne.
Ale też, drodzy Państwo, ja tutaj wysypię trochę, żebyście zobaczyli, co tutaj jest naprawdę w środku.
Tak, tak, tu są, ja już Państwu powiem, w skład tej herbatki wchodzi majeranek, a to jest inaczej gorąca krew, to nie ja wymyśliłam, tylko tak medycy mówili w siedemnastym wieku.
Wszystko.
Majeranek, czyli gorąca krew, czyli już alergii nie będzie. Następnie dodałam anyżek, a anyżek, proszę Państwa, usuwa śluz z organizmu, a szczególnie z dróg oddechowych, co jest bardzo ważne. Następnie jest tu kminek, ten nasz kochany, o którym ja już mówiłam. Ten kminek, który daje tak, nie czuć, ale to jest, bo daje ciepło, bo daje tę wielką energię dla organizmu i usuwa również śluz z organizmu.
A jest. Widać go, ale nie czuć.
Tu jest dziewanna. Dziewanna to jest taka polska dziewczyna, taka potężna, do trzech metrów wysokości nieraz urośnie. Ona się żadnej choroby nie boi. Żadnej choroby się nie boi i każda choroba się jej wystraszy. To jest silna dziewczyna, która nie dopuści do chorób i jest tu głóg.
Mhm.
A głóg w dawnej Polsce mówiło się, że czyści nerki.
Czyli tutaj mamy głóg akurat, możemy też Państwu pokazać.
Tak, głóg. To jest taki, to jest też ciepl-, cieplutki, to jest cieplutkie, tak, cieplutkie drzewo.
Prawie jak, jak jarzębina albo rodzynki.
Tak, tak, jak rodzynki praktycznie, to pięknie wygląda i proszę Państwa, służy naszemu zdrowiu, poprawia krążenie, rozjaśnia nam, rozświetla umysł, serce jest mocniejsze i przede wszystkim czyści nerki, wzmacnia nerki, a nerki, jak już mówiłam, tak,
Tak. Czyli widzę to o wszystkim, o czym rozmawiamy przez te nasze odcinki, najwięcej wpływ y, ma wszystko na nerki.
tak, jeśli są nerki, tak.
Czyli to jest taka naprawdę nasza podstawa w organizmie.
Tak, fundament, to jest fundament. Jeśli ten fundament pada, to wszystko pada w organizmie. To już wtedy w organizmie wszystko zaczyna się chwiać. To tak jak dom, jakby woda podmyje fundament, to i dom się przewróci. Tak samo i jeszcze może kiedyś wytłumaczę dokładniej na temat tych nerek, ale na razie y, trzeba tyle wiedzieć, że nerki to jest fundament człowieka i one muszą być przede wszystkim ciepłe. I ta herbatka mistrzowska, ona takie ciepło zapewnia. Zapewnia ciepło całemu organizmowi. To jest herbatka, która jest uśmiechem na cały dzień, uśmiechem słońca na cały dzień. To jest herbatka, która leczy wszystkie nasze zziębnięte organizmy. Tam, gdzie są zaburzenia krążenia, tam, gdzie jest alergia, tam, gdzie jest reumatyzm, tam, gdzie są chore zatoki, tam, gdzie Państwo widzicie, że tego śluzu jest za dużo w organizmie, herbatka mistrzowska. Tę herbatkę podaję i zdrowym, i chorym. Zdrowym, żeby nie chorowali, chorym, żeby po prostu budowali zdrowie, a jak się buduje zdrowie, to choroba nie ma gdzie mieszkać. Proszę pamiętać, jak się zbuduje zdrowie, taki piękny pałac, to choroba no niestety będzie musiała odejść. Także co lekarz robi, to robi, a my budujmy zdrowie, bo bez tego budowania zdrowia po prostu same tabletki nam zdrowia nie dadzą, nie przyniosą. Nie ma takiej możliwości.